Luc wita w drugim, a zarazem ostatnim odcinku wprowadzenia e, do gry Black Mirror trzy. Czegoż to się dowiedzieliśmy z filmu wstępnego, a właściwie czego ja się dowiedziałem. I nie jestem pewien, czy dobrze, ale to, że przybyliśmy z U S A do Willow Creek odwiedzić y, naszą rodzinę, y, która, której to nazwisko jest Gordon. My zaś oficjalnie nazywamy się Darren Michaels, ale możemy się prawdopodobnie nazywać Adrian Gordon. To, że jesteśmy oskarżeni o podpalenie oraz o zamordowanie niejakiej Amandy Walley. Eee, co jeszcze? To, że zakochaliśmy się we własnej siostrze, Angelinie Gordon. To, że ta siostra zginęła w jakiejś otchłani z mamą, z matką. Eee, to, że braliśmy udział w jakimś obrzędzie i opętał nas jakiś tajemny duch. Co jeszcze? Że jest tu jakaś jeszcze inna pani Valley. Być może siostra pani Amandy, nie wiem. Ona znała, podobno znała jakieś tajemne miejsce, w którym się odbywały te dziwne obrzędy. No i to chyba, że naszą siedzibą, siedzibą naszego rodu, a przynajmniej rodu pani Gordon jest zamek Black Mirror. To chyba tak z grubsza wszystko. No i przejdźmy do samej rozgrywki. Więc możemy tutaj wejść w interakcję z naszym inspektorem, więc spróbujmy.
That's Chief Inspector Spooner, the man that made the last three weeks of my life a living hell. A real ray of sunshine.
No niezadowolony jesteśmy, niezadowoleni jesteśmy, przepraszam. Teraz porozmawiajmy.
Do you have a moment, Inspector?
If you're quick.
U dołu nam się wyświetlają osoby, o których możemy porozmawiać. Nie wiem, czy będziemy wszystkim mówić, bo to trochę dużo. No ale może zacznijmy o rodzinie Gordonów.
Have you found out anything about my ancestry?
Yep, I've got a copy of Darren Michaels' birth certificate here. Born on the twenty-seventh of February nineteen seventy in Boston, Massachusetts.
And what about Adrian Gordon?
He's still dead in the Gordon Crypt. That's what it says in the death certificate signed by Doctor Heinz Hermann. Cause of death, fifth degree burns.
Fifth degree? In other words, only his ashes are left. How convenient.
No tak, czyli ta śmierć jest niepewna. Willow Creek, może teraz o kaucji.
And you really don't know who paid my bail?
It's paid to the court, not to me. I just got a letter from them saying I should let you go.
Mhm. No nie wiem, czy chcecie. Może o samym inspektorze.
What was it that brought you here?
I don't know what that's got to do with you.
Te pytania pewnie mają być nam pomocne w grze.
Why do you dislike me?
I'm a cop. You're a criminal.
Come on, a little bit of friendliness never hurt anyone.
Miss Valley was friendly.
It wasn't me! How many times do I have to tell you?
Ale jak dla mnie, jak na razie to troszeczkę za dużo tej gadki.
My doctor, Winterbottom, has she been living in Willow Creek for long?
Tak.
She moved here ten, twelve years ago.
Why? Because of the murders?
Ask her yourself.
Tutaj możemy wyłączyć y, dalszą rozmowę, a możemy też y, przyspieszyć ją poprzez
What about your partner?
Zach, he's not my partner, he's my con.
kliknięcie na przykład. To nie było chyba ważne.
This here village, Willow Creek, are there many criminals here?
Only since you turned up.
Does that mean it was quieter before? Not even a little bit of shoplifting?
Just normal village life. Punch-ups, rape, and drink driving.
So pretty much nothing happening. That's all for now.
I'm keeping my eye on you.
No dobrze, będzie u nas oko, czyli możemy przejść dalej. Tu mamy jakieś interaktywne miejsca. No, rzućmy okiem to.
I don't have any further questions for him right now.
Aha, nie ma więcej pytań. Jeżeli rzuciliśmy, to tu jest to nie tu. Co tu możemy zobaczyć? Kawa, no to chyba nie mało interesująca. Akta może.
The police archive. There aren't very many files, but lots of them are labeled Gordon.
Tutaj mamy u góry takie menu. I możemy sobie kliknąć na ten tutaj chyba kluczyk i to nam pokaże wszystkie interaktywne miejsca. Widzicie? Takie kluczyki się pokazują.
To takie podpowiedzi. Wczytać lub zapisać grę. Przejść do menu głównego. Tutaj. A tutaj to sam nie wiem co. No, poszedł sobie. Rynek Willow.
I want to get my personal belongings from the cell before I leave. I'm sure Spooner would just throw them in the bin otherwise.
Czyli nie wypuści nas na razie gra z aresztu. Zerknijmy na klucze.
I guess those are the keys to the cells. Uh, apart from the fact that everyone here would notice if I took them, my cell is open.
To są pewnie jakieś podpowiedzi, które możemy wykorzystać, ale nie wiem, czy takie aż ważne, bo
The emergency call center. As you can see, it's manned around the clock.
tego pewnie byśmy się sami wszędzie sami domyślili. To tu jeszcze kawa, no nie, dajmy spokój. Jemu też. Tu metalowa szafa.
As far as I know, there's no evidence room here. Collected evidence is kept in these lockers. They're always locked.
No, o, o dowodach pewnie będziemy musieli je sobie wykreślić. Zobaczmy teraz, co tam nam zostało jeszcze. Woda. Wentylator to nie, kubek nie, ale zobaczmy, może to ksero tu.
A photocopier. Looks really modern compared to the rest of the furniture.
No dobrze, to nic ciekawego. Przejdźmy do tej celi tam, po nasze, odzyskać nasze rzeczy. Tutaj mamy informację, taką podpowiedź, że wciskając spację zobaczymy wszystkie interaktywne rzeczy. Tą, tą podpowiedź możemy włączyć, wyłączyć pewnie w menu. Czy się coś pojawia? Nie. Zobaczymy, czy na spację działa. Działa? Dobrze. Zanim pogadamy, to zerknijmy w te ciekawe miejsce.
A garbage dump would be more sterile than these toilets.
Znaczy, jeżeli przeczytaliśmy, to utrzymaliśmy wszystkie informacje o danym przedmiocie, to on przestaje być interaktywny. To chociaż tyle dobrze.
Would be nice if it worked.
Co tu jeszcze mamy? Grafika.
My reading material for the past three weeks. The intellectual outpourings of my frustrated predecessors.
No taki jakiś Amerykanin niezadowolony. Trzy tygodnie był w areszcie, a ludzie siedzą po parę lat.
The top bunk hasn't been occupied since I've been here.
Za darmo.
There are people in the adjacent cell sometimes, though.
Co tu mamy?
The wash basin, also known as the spare toilet.
Umywalka. To był taki dowcip z tym dodatkowym szafka.
Only the Willow Creek police know why there's only one locker for a two-man cell.
Dwuosobowej i celi jedna szafka. Się cieszę, że w ogóle masz tą szafkę. O, i wzięliśmy ołówek.
My pencil, oh, but where's my diary?
No, tutaj mam informację, żeby kliknąć myszką na, aby obejrzeć. I pewnie, aby go wykorzystać też. Jeszcze coś w tej szafce?
The locker was open and my diary isn't inside. Damn.
Mhm, czyli szukamy dziennika. No, zajrzyjmy do kolegi. Tu na razie możemy chyba z nim pogadać. Dobrze.
My friendly fellow inmate, Matt Newcastle. One of those kind of people that my mother always warned me about.
Mama go ostrzegała przed takimi.
Have you seen my diary?
Your diary? And here's me thinking it belonged to some nutter. I don't know what happened to me in the ritual chamber. What went wrong? <laughs>
How did you get into my locker? Stop that! Constable!
Or worse, what if nothing went wrong? What if Mordred has been freed and has taken possession of me and is making me do his bidding?
Hmm.
Please, somebody help me. Stop me from becoming a murderer.
Give that here, bastard!
I don't want to be Mordred's puppet. I want this fiend to disappear back to the hell he crawled out of.
I'll have you! I'll kill you!
<laughs> Boo-hoo-hoo-hoo. I don't want to be a murderer. Boo-hoo. Don't make me crap myself. <laughs> I'm so scared. Hey, what's wrong with you? Hey, Scarface! Oh, forget it, you nutter.
Widać, że jakiś Mordred nas z piekieł opanował. Tam jeszcze możemy coś się dowiedzieć?
I don't know what's going on with me just now, but I'd rather just keep my distance from
Nic. Zerknijmy. O.
that moron Matt ripped up my diary. These are the only pages I could save, and most of them are empty.
One of the few things I was allowed to take with me into my cell.
Czyli po kliknięciu prawym mamy jakieś informacje na temat przedmiotu. Co tu mamy na posadzce jeszcze?
Crumbling tiles. Why should the floor look any better than the rest?
Zobaczmy, co tu jeszcze mamy. Czy coś mamy jeszcze? Tak, jeszcze parę rzeczy. Pewnie coś można znaleźć.
The road to freedom? <laughs> More like the little turd's road to his big brother.
Tam jeszcze coś.
I've slept on this pillow in this damn uncomfortable bed for the last three weeks. It doesn't smell as bad as it did at first.
Trochę według mnie dużo tych yy, niepotrzebnych. A może potrzebnych, ale jakoś te informacje mogły być
Ah, sweet bird of freedom, I'm coming.
przekazane może inaczej, nie wiem. No ale to być może nie musimy tego korzystać. Jeszcze coś się podświetla? No chyba nie. No dobrze. Hmm. Wróćmy do biura.
Can you sign here, please, just to confirm that you've read the bail conditions and that you've been instructed to register with Doctor Winterbottom every day? This here is a declaration of your state of health at the time of your provisional release.
But there's only good or very good on there.
So, you're not feeling so good then?
No.
Well, don't forget to sign it then. Here's your wallet. I keep the passport. And you need to sign here that you got your things back.
You promise with all this signing you haven't secretly slipped a confession in there, too?
That's not permitted.
Ah, so I'm in luck then. Just a minute, I was being a bit premature. There's half a million missing.
You should have checked for that before signing for it. Any subsequent complaints have to be addressed to our regional H Q in Bristol.
All right, just a joke. Is that it then?
Yes, you're free to go now, Mister Michaels.
Amen.
Uh, Mister Michaels?
Something else to sign?
No. I just wanted to inform you that your solicitor is assuming you're going to call him soon. Here's his card.
Dostaliśmy wizytówkę do adwokata.
Got it. Catch you later, Constable. Free at last. Well, relatively. At least I can now prove my innocence by my own means. Now, let's see what my lawyer wants from me.
Mamy informację o tym, że mamy, jak mamy dzwonić, czyli że używać wizytówki na telefonie lub na budce telefonicznej. No wróćmy do tego. Yy, czyli gra nas automatycznie przesunęła do kolejnej lokacji, a naszym zadaniem będzie udowodnić swoją niewinność i myślę, że w tym momencie yy, zakończę ten odcinek. Chciałbym jeszcze mm, tylko pokazać dwie rzeczy. Mianowicie tutaj mamy, to co mówiłem poprzednio, że nie wiem, czy sam nie wiem, co to jest. Tu mamy ten y, dziennik nasz, który możemy sobie otworzyć i poczytać, co zrobiliśmy i jakie mamy zadania. Jak tutaj najbliższym widać jest, że mamy zadzwonić do adwokata. I tak sobie myślę, że może e, można poruszać się w tej grze według tego dziennika, pomijać te wszystkie, znaczy może większość tych roz, rozmów i, i aktywnych punktów, ale to do końca się pewnie nie da, no bo przecież wiele rzeczy trzeba sprawdzić. No ale pewnie na, na ileś się tam da, więc tacy, którzy tak jak ja, którzy nie za bardzo im podpo- nie za bardzo lubią z perwy tylko gadać i we wszystko klikać. Takie trochę bezmyślne, no ale no nieważne. Yy, każdy może próbować jak chce. Zamknijmy yy, dziennik. No i ostatnia rzecz yy, odnośnie wczytaj yy, zapis. Tutaj mamy, jak widzicie, automatyczny zapis, szybki zapis. I tu może, mamy nowy zapis. Możemy sobie y, y, zapisać samemu grę, nadając temu oczywiście zapisowi jakąś tam nazwę, znaczenia jaką. Nie chcę, nie chcę ze mną gadać, wpiszmy jeden. Yy, mamy zapisane. Jeszcze raz. A tutaj mamy taką mm, po lewej stronie ikonkę, widzicie? I ona służy do usuwania tych zapisów. Klikamy na nią i usuwamy. No i to na tym wszystko. Życzę miłej gry. Ja nie wiem, czy dalej będę zwiedzał te lokacje tu, czy nie. Muszę się zastanowić. Narka. Cześć.